Plener to jest w ogóle coś cudownego, to jest dla mnie takie święto malarstwa, bo człowiek myśli tylko malarstwem, tylko obrazami.
Centrum Edukacji i Inicjatyw Kulturalnych w Olsztynie jest organizatorem trzeciego już warmińskiego pleneru malarskiego. Cieszymy się bardzo, że wpisujemy się w bardzo bogatą tradycję pleneryzmu na Warmii.
Maluję różnymi technikami, akurat teraz jest to olej. Olej uważam, że się świetnie nadaje do takich właśnie szybkich szkiców i jak wracamy do Warmii, to właściwie Warmia w każdej technice <laughs> może być ujęta. Wybrałam sobie takie miejsce dla mnie trochę takie zaczarowane, bo mam i moją oranżerię, i tu jest kościół przepiękny gotycki, i mostek. Jakoś w tym roku coś mnie <laughs> wzięło na mostki, także już powstaje kolejny obraz, Most nad Łyną, tak zatytułowany.
Pierwszy raz jestem na plenerze warmińskim. Myślę, że akwarela będzie idealną techniką do tego, żeby oddać charakter miejsca. Mnóstwo zieleni, wody, wilgoci, czuć to w powietrzu. Zresztą pogoda też sprzyja technice akwarelowej. Posługuję się głównie techniką olejną, ale myślę, że charakter miejsca daje taką swobodę eksperymentowania. Ja raczej nie sięgam po motywy architektoniczne, ale chyba się skuszę też na wnętrza zamku, bo są oszałamiające naprawdę.
Moim tematem na tegoroczny plener warmiński jest niebo. Technika, z którą pracuję, to jest właściwie technika autorska, która łączy drzeworyt i monotypię. Na początku, tworząc obraz, nakładam na matrycę płaską warstwę koloru, która będzie stanowiła bazę kolorystyczną. Natomiast kolejną warstwą jest druga warstwa drukowana z matrycy, którą mam tutaj też ze sobą. I potem grafikę tą wykańczam jeszcze taką podmalówką ręczną, specjalnym tuszem akrylowym. I potem efekt gotowy.
Kuratorem pleneru jest pani dr Ita Harenza, mieszkająca na co dzień w Reszlu i też znana z tego, że prowadzi swoją autorską galerię. To dla nas zaszczyt, że taka osoba może nadzorować plener.
Tak więc już tutaj.
Bogactwo Lidzbarka, jego przyroda, architektura, historia, kultura i my tutaj jako część tego bogactwa, 10 postaci, 10 różnych postaw artystycznych, rozmaite techniki, formaty, tematy, bogactwo.
Są tutaj osoby właściwie z całej Polski i to jest też pole na poznanie się, na dyskusję o sztuce, na jakby poszukiwanie nowych obszarów zainteresowań artystycznych.
Historia pleneryzmu jest bardzo bogata, bo tak naprawdę w XIX wieku artyści wyszli z pracowni po to, żeby zgłębiać światło, kolor w plenerze. Ale pleneryzm to nie tylko nauka malarstwa, to również rozmowa filozoficzna, rozmowa o życiu, o integracji, o spotkaniach, o nauce historii. To jest bogata lekcja życia. Gościmy w hotelu Krasicki, za co serdecznie dziękujemy. Dziś podsumowujemy tygodniowe spotkanie artystów w Lidzbarku Warmińskim.
Uważam, że nazwisko zobowiązuje. Akurat nazwisko biskupa Ignacego Krasickiego, który był wielkim mecenasem artystów, jest tutaj, można powiedzieć, w DNA przez nas odziedziczone i jeżeli tylko możemy, to jak najbardziej wspieramy wszelkie inicjatywy artystyczne i bardzo się cieszymy, że trzeci plener warmiński nie zmienił miejsca i odbył się właśnie w hotelu Krasicki.
Panuje świetna atmosfera, światło jest niesamowite, bo północne światło jednak jest inne niż południowe, to już porównując z Krakowem dostrzegam tę różnicę, już jednak widać to. No i oczywiście i jakby cała sceneria, atmosfera i tak dalej jest cudowna i świetnie się tu czuję, jest bosko.